Hej moi drodzy, witam was! Ostatnimi czasy miałem w końcu okazję nadrobić film Minecraft. I dzisiaj sobie właśnie o tej produkcji porozmawiamy, czy czasami to nie jest największa klapa tego roku, jeżeli chodzi o ekranizację gier wideo. No bo przecież w roli Steve'a mamy nikogo innego jak Jacka Blacka. Więc, moi drodzy, zapraszam was do mojej grupy tutaj na Facebooku, gdzie publikuję codziennie newsy ze świata gier, jak i również do wszelkich lajków, subskrypcji, komentarzy i tego typu tutaj spraw. Także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam was już do samego materiału. Jednak zanim zacznę, to dajcie znać w komentarzu, jak się wam podobał właśnie ten film Minecraft. Co uważacie, że jest w nim dobre, a co uważacie, że trzeba jeszcze dopieścić? Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem filmowy Minecraft okazuje się dokładnie tym, czego można było się po nim spodziewać. Jeżeli ktoś lubi humor w stylu Jacka Blacka i zna dobrze świat gry, to może się całkiem nieźle bawić. Choć jako film nie jest to wybitna produkcja. W pierwszym odcinku genialnego serialu The Studio, który jest dostępny na Apple T V, polecam wam, moi drodzy, ten serial opowiada o kulisach produkcji filmowej w Hollywood, jak to wszystko wygląda. I jest to naprawdę jeden z takich ciekawszych seriali do obejrzenia, w szczególności jeżeli interesujecie, jeżeli, jeżeli w ogóle interesujecie się właśnie kinem. To to jest jak najbardziej dla was i po prostu musicie to obejrzeć. Podobny jeszcze jest film, chyba Kaskader się nazywa, gdzie też przy okazji takiej większej, wiecie, fabuły jest pokazywane, jak kręci się niektóre sceny filmowe w tych największych filmach blockbust-, blockbusterowych wręcz. Także te dwie produkcje wam przy okazji polecam, ale wracając jednak do materiału, to w tym The Studio, który jest dostępny na Apple T V, główny bohater grany przez Setha Rogena zmaga się z zadaniem znalezienia reżysera do ekranizacji marki Kool-Aid. Jest to satyra na współczesną branżę filmową, która nabiera szczególnej aktualności w erze, gdy po sukcesie Barbie widzowie czekają na ekranizację gry planszowej Monopol. W tym kontekście filmowy Minecraft wydaje się mniej ryzykownym projektem, choć i tak trudno było uwierzyć, że się uda. W końcu gra to sandbox, bez żadnej fabuły, a główny bohater, Steve, to awatar, który jest pozbawiony jakiegokolwiek charakteru. I są to niezbyt solidne w związku z tym fundamenty dla filmowej opowieści.
Można jednak argumentować, że podobne wyzwanie stało przed twórcami Barbie czy The Lego Movie, które mimo to odniosło sukces. Tamte filmy zawdzięczały powodzenie kreatywnym scenariuszom, podczas gdy Minecraft ma jeden z największych problemów właśnie w warstwie fabularnej. Opowieść opiera się na klasycznym MacGuffinie, błękitnej, świecącej kostce, która wręcz przypomina Tesseract z takich filmów jak Avengers. I to ona umożliwia bohaterom przejście do świata Minecrafta, gdzie drzewa można ścinać gołymi rękoma, a doba trwa dwadzieścia minut. Po jej zniszczeniu portal oczywiście zostaje zamknięty, a bohaterowie uwięzieni. Na szczęście mogą liczyć na pomoc Steve'a, czyli właśnie naszego Jacka Blacka, który zna ten świat na wylot i wie, gdzie i jak znaleźć brakujące elementy, które będą pozwalać na powrót na Ziemię. I teraz, moi drodzy, taki troszeczkę postaram się krótki off-top z mojej strony, że nie wiem, co jest w tym takiego fascynującego, jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o, o reżyserów e, różnych filmów, gdzie czasami przy realizacji, przy ekranizacji, nie wiem, gry, czasami przy ekranizacji nawet bajki, korzysta się właśnie z tego tutaj pomysłu, że albo jedni postacie przechodzą do, do drugiego świata e, i są w nim uwięzieni, muszą się z niego wydostać, albo jest znów w drugą stronę. Tutaj woli przykładu jest chociażby właśnie ten Minecraft. Znów, jeżeli chodzi o bajkę, to na przykład są to Smurfy. Tutaj chyba druga albo trzecia część, gdzie Smurfy przechodzą do naszego świata. No i oczywiście tutaj walczymy z Gargamelem i tego typu sprawy. Znów kolejnym przykładem, już takim troszeczkę starszym, moi drodzy, jest film Zaczarowana, który opowiada o królownie Gesli, która zostaje przeniesiona z bajkowego świata Andalazji do współczesnego Nowego Jorku. I tam musi odnaleźć się w rzeczywistości pozbawionej magii, a przy okazji odkrywa, czym jest prawdziwa miłość. I tak się zastanawiam, co jest w tym takim pomyśle właśnie przenoszeniu postaci z jednego uniwersum do, dru- do, do drugiego, co jest w tym takiego fascynującego, że się po ten pomysł co jakiś czas znów sięga. Żeby nie było. Kolejnym filmem, który prawdopodobnie po to sięgnie, tylko to jest plotka, podkreślam, jest to plotka, jest Shrek pięć, w którym podobno, podobno zaznaczam, ma być tak, że, mm, że jedna z córek Shreka będzie mogła dysponować magicznymi zdolnościami i w ten sposób przeniesie tam Shreka, osła i kogoś pewnie jeszcze do naszego świata, z którego się będą musieli wydostać, żeby wrócić do swojego uniwersum. I tak się zastanawiam właśnie, czy to czasami nie jest taki, wiecie, uniwersalny pomysł na fabułę dla ekranizacji róż- różnych rzeczy?
I taki, wiecie, prosty pomysł na zorganizowanie jakiejś fabuły, nie górnolotniej, nie żaden jakiś ciekawy pomysł, tylko po prostu się po to sięga. To w sumie do przemyślenia dla was również. Dajcie znać też może w komentarzach, co o tym sądzicie, może i nie mam racji, nie? Ale to dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekaw, co wy na to. Wygląda więc na to, że filmowy Minecraft, bo już do niego sobie w tym momencie wrócimy, stara się balansować pomiędzy absurdalnym humorem a historią, której tempo nie pozwala się zbytnio angażować w losy bohaterów. Jack Black w roli Steve'a wnosi sporo swojej charakterystycznej ekscentryczności, co maskuje płaskość tej postaci. Jego interakcje z Garrettem, granym przez Johna Mamoe, dodają trochę dynamiki, choć opierają się na dość oklepanych schematach. Niektóre momenty, szczególnie te z udziałem Jennifer Coldy i przypadkowego villagera na ziemi, mają wyraźnie komediowy charakter, choć może to wywołać kilka uśmiechów. Jednak inne postacie zdają się raczej statystować niż aktywnie wpływać na historię. Natalie, tutaj w roli Emma Myers, i Dawn Dali Brooks pojawiają się sporadycznie, a ich obecność nie wnosi jednak nic istotnego do samej fabuły. Największym problemem wydaje się jednak sam scenariusz, który paradoksalnie dla filmu o kreatywności jest mało oryginalny. Pierwszy akt zostaje przedstawiony w eksperymentalnym tempie przy pomocy narracji z offu, co sprawia, że trudno poczuć jakiekolwiek emocjonalne zaangażowanie w rozwój wydarzeń. Choć fabularnie wszystko ma jakiś kierunek, to sceny następują po sobie mechanicznie, nie łącząc się w spójną całość. W efekcie historia pędzi przed siebie, ale nie pozwala widzom naprawdę odczuć ich konsekwencji. To wszystko brzmi jak coś, co mogło być lepsze, gdyby twórcy pozwolili filmowi troszeczkę odetchnąć i nadać mu większej głębi. Jak myślicie, czy Minecraft ma potencjał na bardziej przemyślaną adaptację? Dajcie znać w komentarzach. A może przy dwójce twórcy tutaj, nie wiem, pomyślą bardziej nad lepszą fabułą, nad bardziej kreatywną, no bo jest to sandbox, w którym można tak de facto każdą historię osadzić, bo nie, jesteś, nie jesteśmy związani za bardzo jakąś podstawową, fa-, fa-, podstawową fabułą w Minecrafcie. E, naszym głównym bohaterem, jego charyzmą też nie jesteśmy związani, tak jak powiedziałem. No możemy tutaj każdą możliwą historię osadzić, ale może, a może nawet i przede wszystkim właśnie to sprawiało trudność reżyserowi w stworzeniu dobrej adaptacji tego tego dzieła. Właśnie to, że nie jest związany niczym, jeżeli chodzi o ten świat. No poza tymi podstawowymi mechanikami, które są w Minecrafcie, budowania, kopania i tego typu tutaj rzeczami. Bo jakby był związany, to może wtedy by na coś bardziej kreatywnego wpadli. Nie wiem, liczę na to, że jeżeli kiedyś powstanie dwójka, to właśnie oni bardziej to przemyślą, te błędy, i wyciągną wnioski i powstanie w końcu dobra adaptacja tego filmu. Tego, tej gry, przepraszam. Filmowy Minecraft to dokładnie to, czego można było się po nim spodziewać. Wizualnie wierna adaptacja świata gry, wypełniona fanserwisem i humorem w stylu Jacka Blacka. I choć nie jest to film najwyższych lotów, to dla wielu widzów może okazać się niezłą rozrywką, jeżeli podejdą do niego z odpowiednimi oczekiwaniami. Pod względem wizualnym produkcja oddaje klimat gry w imponujący sposób. Scenografia, rekwizyty i same detale są dopracowane. W tle można dostrzec charakterystyczne elementy, jak obraz z gry czy klasyczny dirtowy domek Steve'a. Nie zabrakło też nawiązań do mechaniki rozgrywki, sposobu unikania śmierci czy generowania jedzenia. To jeden z największych atutów tego filmu, który docenią fani Minecrafta. Natomiast jeżeli chodzi o fabułę, to nie jest ona niczym nowym. Historia to pretekst do zaprezentowania charakterystycznych elementów świata gry, a tempo narracji nie pozwala na głębsze zaangażowanie się w losy bohaterów. Postacie jak Gareth w wykonaniu Jasona Momoy odgrywają stereotypowe role bez większej świeżości. Widzowie zaznajomieni z dorobkiem reżysera Gerarda Hessa mogą przewidzieć, że humor i ogólny ton będą nawiązywać do jego wcześniejszych produkcji, takich jak chociażby Nacho Liberty. W związku z tym wszystkim, co powiedziałem, nie jest to film, który oczywiście zmieni oblicze kina, ale też nigdy chyba takim nie miał być. Od samego początku było wręcz jasne, że będzie to lekka, niezobowiązująca rozrywka skierowana głównie do młodszej widowni. I choć można zarzucić mu wiele, to fakt, że przyciągnął do kin rzesze dzieciaków, pokazuje, jak ogromna sympatia do tej gry nadal istnieje. Jeżeli nawet zachęci część z nich do sięgnięcia po Minecrafta, to trudno doszukać się w tym czegoś negatywnego. Także, moi drodzy, tutaj Minecraft troszeczkę mi przypomina fenomen, na, na przykład, nie wiem, chociażby Tibii, o której zrobiłem ostatnio materiał i do której macie link oczywiście w opisie albo w karcie na górze w prawym górnym rogu ekranu.
Także, moi drodzy, jestem ciekaw, czy Minecraft też przetrwa tyle co Tibia, czyli około trzy dekady. Miejmy nadzieję, że tak. A wam jak się podobał film Minecraft? Dajcie znać w komentarzach, tak jak powiedziałem, i dajcie znać, czy może dwójka, o ile kiedyś powstanie, to czy ma szansę, ma potencjał na to, żeby być lepszym filmem. A tymczasem to tyle z mojej strony. Przypominam o mojej grupie na Facebooku, gdzie codziennie publikuję newsy ze świata gier, o wszelkich łapkach, subskrypcjach, komentarzach, lajkach. A tymczasem to będzie na tyle z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie, trzymajcie się, miłego dnia życzę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!